Stany Zjednoczone właśnie wypuściły niewidzialną, bezzałogową maszynę likwidującą zagrożenie, aby zniszczyć Chiny w przypadku konfliktu, który staje się niebezpiecznie prawdopodobny. Tą maszyną jest dron X-47, zaprojektowany tak, aby był tak samo niewykrywalny jak B-2 Spirit i śmiercionośny jak F-22 Raptor. Ten dron wystartuje z pokładu największego i najnowocześniejszego lotniskowca w historii USS Gerald Ford, wartego 13 miliardów dolarów, aby zadać niszczycielskie ciosy. Mimo że X-47 jest niesamowity, Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych i całe wojsko początkowo wyrzuciły go do kosza. Z tego punktu zerowego X-47 rozpoczął potężny powrót godny filmu. To historia o wzniesieniu się na sam szczyt z mrocznych korzeni. Istnieją X-47A i X-47B, ten ostatni jest ocalałym z forum. X-47A został opracowany w ramach wspólnego programu Sił Powietrznych i Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, mającego na celu stworzenie sieciowego systemu wysokowydajnych, bezzałogowych statków powietrznych do misji bojowych XXI wieku. Program uruchomiony w 2001 roku nosił nazwę Joint Unmanned Combat Air Systems Program, w skrócie JUCAS. Projekt został sfinansowany przez Agencję Zaawansowanych Projektów Badawczych Obronności Stanów Zjednoczonych DARPA, a głównym wykonawcą była firma Northrop Grumman. X-47A odbył swój pierwszy lot w lutym 2003 roku, co stanowiło kamień milowy. Jednak 3 lata później, w lutym 2006 roku, program JUCAS dla X-47 został zakończony po czteroletnim przeglądzie obronności z 2006 roku. W tym momencie marynarka wojenna była już zafascynowana koncepcją bezzałogowych samolotów odrzutowych, które miały decydujące znaczenie dla przebiegu bitwy. Siły powietrzne zdecydowały się na bombowiec nowej generacji, podczas gdy marynarka wojenna nadal wierzyła w drony myśliwskie i reaktywowała program JUCAS w ramach nowego samodzielnego programu o nazwie Unmanned Combat Air System Demonstrator Program, UCAS-D. Dowództwo Systemów Powietrznych Marynarki Wojennej zleciło firmie Northrop Grumman budowę i demonstrację dwóch samolotów X-47B w ramach tego programu w 2007 roku.
Poszukiwania potencjalnych przyszłych bezzałogowych pojazdów kompatybilnych z lotniskowcami i posiadających zdolności decydujące o przebiegu bitwy trwały. Northrop Grumman współpracował w programie UCAS-D z gigantami obronnymi, takimi jak Lockheed Martin, General Electric, Rockwell Collins, Goodrich Parker Aerospace Honeywell, GKN Aerospace Wind River, Hamilton Sundstrand, Pratt & Whitney, Eaton Moog i Dell. Rezultatem była inteligentna, niewidzialna, śmiercionośna i potężna maszyna X-47B, inteligentny odnoszący się do wysoce autonomicznych operacji samolotu. Pozostawiając operatorom sporo swobody sterowania, trasa lotu X-47B jest zatem wstępnie zaprogramowana, a jego działania monitorowane są przez operatora misji. Niewidzialny, odnoszący się do właściwości stealth samolotu, które czynią go praktycznie niewidocznym dla radarów, co znacznie utrudnia jego wykrycie przez systemy przeciwnika. Zabójczy odnosi się do bogatego arsenału uzbrojenia samolotu sięgającego 2000 kg. Zabójczy odnosi się również do zdolności samolotu do szybkiego wykrywania miejsc zainteresowania. Przeciwnicy, którzy znajdą się w zasięgu awioniki X-47B, nie mają gdzie się ukryć, a raz zauważeni prawdopodobnie pożegnają się z celem. Kombinezon awioniczny obejmuje elektrooptykę, podczerwień radar z syntetyczną aperturą, radar z odwróconą syntetyczną aperturą, wskaźnik naziemnego celu ruchomego, elektroniczne środki wsparcia oraz morskie czujniki wskaźnika celu ruchomego. Mocny w odniesieniu do układu napędowego samolotu. Silnik Pratt & Whitney F100 EWA 220, który rozpędza samolot do prędkości niewiele poniżej połowy prędkości dźwięku na wysokości do 40 stóp i w zasięgu 2400 mil. X-47B jest wyposażony w samoloty sondujące i hamujące marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, a ponieważ siły powietrzne najwyraźniej nadal interesowały się śmiercionośnymi bezzałogowcami, mechanizmy wysięgnikowe sił powietrznych Stanów Zjednoczonych. Oba te rozwiązania miały na celu tankowanie w powietrzu. W rzeczywistości X-47B jest pierwszym bezzałogowym statkiem powietrznym, który z powodzeniem wykonał tankowanie w powietrzu, co uczynił w kwietniu 2015 roku.
Ten wyczyn wyróżnia X-47B spośród innych bezzałogowych statków powietrznych, umożliwiając mu wykonywanie długotrwałych misji bez powrotu do bazy. Ten skomplikowany proces został w pełni opanowany przez autonomiczny system tankowania w powietrzu wykorzystujący zaawansowane technologie GPS i wizyjne. Tankowanie w powietrzu nie tylko wydłuża zasięg X-47B, ale także zwiększa jego wszechstronność operacyjną, czyniąc go idealnym narzędziem zarówno do zastosowań wojskowych, jak i cywilnych. Ten postęp otwiera drogę do misji rozpoznawczych dalekiego zasięgu, obserwacji katastrof i dostaw ładunków na duże odległości. Zapewnia również strategiom wojskowym bardziej elastyczne i efektywne opcje w sytuacjach bojowych. X-47B to bezzałogowiec najwyższej klasy. W ramach programu UKSD zbudowano dwa X-47B. Pierwszy X-47B, nazwany AV-1, został ukończony do października 2009 roku, łącznie z testami wytrzymałościowymi konstrukcji. W 2010 roku został przekazany do bazy sił powietrznych Edwards w celu przeprowadzenia testów w locie. Drugi AFO-2 dotarł do tej samej bazy na testy w marcu 2011 roku i od tamtej pory jest testowany. Pierwszy lot testowy X-47B odbył się w lutym 2011 roku. Pierwszy start X-47B z katapulty odbył się w listopadzie 2012 roku z lądowego ośrodka katapultowego w bazie lotniczej Marynarki Wojennej Patuxent River. Pierwsza faza testów morskich obejmująca serię prób obsługi pokładu na pokładzie USS Harry S. Truman zakończyła się w grudniu 2012 roku. X-47B został również przetestowany pod kątem możliwości startu obsługi i ewakuacji w strefie operacyjnej lotniskowców Marynarki Wojennej o długości 57,5 mili, 92 km. Test za testem X-47B zaskakiwał, przewracał głowy i ugruntował swoją pozycję jako jeden z najnowocześniejszych bezzałogowych statków powietrznych na świecie. Imponujące możliwości, choć obecne praktycznie w każdym wartym odnotowania dziale, najlepiej widać w głównych możliwościach samolotu.
X-47B to bezzałogowy statek powietrzny, na który inne bezzałogowe statki powietrzne wyglądają. Łączy w sobie to, co najlepsze w świecie bombowców i myśliwców, stając się niezwykle cennym atutem dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych. Zdobył ten status dzięki dwóm kluczowym cechom, a mianowicie dzięki swojej niewidzialności, jaką posiada B-2 Spirit. X-47B czerpie inspirację i podobieństwa do kultowego bombowca Stealth B-2 Spirit. Chociaż X-47B to mniejsza platforma lotniskowa zaprojektowana do operacji autonomicznych, jego możliwości stealth koncepcyjnie przypominają B-2, szczególnie w zakresie unikania radarów, konstrukcji aerodynamicznej i inżynierii materiałowej. B-2 Spirit, wprowadzony pod koniec lat 80. XX wieku, słynie z technologii niskiej wykrywalności, która minimalizuje jego przekrój czynny radaru, aby uniknąć wykrycia przez wroga. Jego charakterystyczna konstrukcja latającego skrzydła eliminuje ostre krawędzie i powierzchnie pionowe, redukując odbicia radarowe. Podobnie X-47B wykorzystuje bezogonową konfigurację skrzydeł typu Blending Wings, przypominającą mniejszą, bardziej kompaktową wersję B-2. Kształt samolotu z natury rozprasza fale radarowe, utrudniając systemom wroga namierzenie samolotu. Rezygnując z tradycyjnych stateczników i wypustek, X-47B odzwierciedla filozofię B-2, która stawiała na gładkie, ciągłe powierzchnie, aby zwiększyć niewidzialność. Materiały pochłaniające fale radarowe to kolejny filar profilu stealth B-2, który sprawia, że jego płatowiec pochłania nierozproszoną energię elektromagnetyczną, a nie ją odbija. Chociaż szczegółowe informacje na temat materiałów X-47B pozostają tajne, powszechnie wiadomo, że wykorzystuje on zaawansowane kompozyty i materiały pochłaniające fale radarowe, podobne do tych stosowanych w B-2. Materiały te osłabiają widoczność samolotu dla radarów podczerwieni i innych metod wykrywania. Mniejsze rozmiary X-47B wynoszące 38 stóp, 11,6 metr długości w porównaniu z 69-stopową rozpiętością B2 dodatkowo zmniejszają jego przekrój czynny dla radarów, co potencjalnie utrudnia wykrycie go w niektórych scenariuszach. Konstrukcja silnika X-47B również nawiązuje do napędu B-2.
Zorientowanego na technologię stealth. B-2 wykorzystuje cztery silniki General Electric F-118, zatopione głęboko w konstrukcji z przewodami wydechowymi umieszczonymi na górnej powierzchni, aby zminimalizować sygnatury cieplne wykrywalne przez czujniki podczerwieni. X-47B, napędzany pojedynczym silnikiem Pratt & Whitney F-100, posiada wężowaty układ dolotowy i wydechowy, który chroni rozgrzane elementy silnika przed czujnikami naziemnymi. Ta konfiguracja w X-47B odzwierciedla tę samą zasadę maskowania emisji termicznych, kluczowego aspektu unikania nowoczesnej obrony powietrznej. B-2 od dawna jest ceniony za zdolność do precyzyjnego rażenia celów o wysokiej wartości bez wykrycia, a XB-47 rozszerza tę koncepcję na obszar bezzałogowy, oferując platformę stealth, która może operować z pokładów lotniskowców. To dowód na to, jak technologia stealth stale się rozwija, łącząc cechy B2 z najnowocześniejszą autonomią, aby na nowo zdefiniować walkę powietrzną. Tak, to nie wszystko. Oprócz tego, że jest stealth jako B2, Spirit X-47B jest również zabójczy jako F-22 Raptor. F-22 Raptor to myśliwiec stealth piątej generacji zaprojektowany z myślą o przewadze powietrznej. Jest powszechnie uważany za najzabójczy myśliwiec w historii. X-47 zapowiada się na najskuteczniejszy dron w historii i planuje to osiągnąć dzięki połączeniu technologii stealth, autonomii i precyzyjnego ataku. Podobnie jak F-22, który wykorzystuje zaawansowane powłoki, stealth i geometrię kątową, aby unikać wrogich radarów. X-47B dzięki niskiemu profilowi wykrywalności może operować w środowiskach, w których tradycyjne samoloty mogłyby być narażone na ataki. Zdolność stealth ma kluczowe znaczenie dla przeprowadzania śmiercionośnych ataków na cele o dużym znaczeniu, takie jak wrogie systemy obrony powietrznej czy centra dowodzenia, bez narażania się na odwet. Autonomia X-47B dodatkowo zwiększa jego potencjał bojowy, czyniąc go w pewnych sytuacjach prawdopodobnie jeszcze bardziej śmiercionośnym niż F-22.
Raptor. Jak X-47B zademonstrował w 2015 roku podczas historycznego tankowania w powietrzu, jest on w stanie samodzielnie poruszać się w złożonych scenariuszach operacyjnych. Teoretycznie ta autonomia mogłaby pozwolić mu na podejmowanie misji wysokiego ryzyka, takich jak zwalczanie wrogiej obrony powietrznej, gdzie pilot F-22 mógłby narazić się na poważne niebezpieczeństwo. Dzięki wyeliminowaniu czynnika ludzkiego X-47B mógł dłużej i z większą precyzją prowadzić operacje w strefach spornych, zwiększając swoją siłę rażenia. Jeśli chodzi o uzbrojenie, X-47B został zaprojektowany z ładownością około 2000 kg 4500 funtów, przenoszoną w wewnętrznych komorach uzbrojenia, aby zachować profil stealth. Odzwierciedla to w pełni koncepcję wewnętrznego transportu uzbrojenia F-22. Chociaż X-47B nie był uzbrojony operacyjnie w fazie testów, jego filozofia projektowa ujawnia znacznie więcej niż prosty prototyp. Wewnętrzna komora ładunkowa i zaawansowane funkcje naprowadzania zdecydowanie wskazują, że po pełnym uzbrojeniu samolot mógłby przenosić szeroką gamę precyzyjnej amunicji kierowanej, od bomb małośrednicowych idealnych do precyzyjnych uderzeń po zaawansowane pociski przeciwokrętowe i przeciwradiolokacyjne, zdolne do neutralizacji cennych zasobów morskich lub radarowych. W symulowanych profilach misji analitycy argumentowali, że X-47B mógłby pełnić role porównywalne, a w niektórych przypadkach przewyższające załogowe platformy stealth. Ten potencjał plasuje drona koncepcyjnie w tej samej kategorii strategicznej co F-22, nie tylko jako broń przewagi powietrznej, ale jako elastyczny system wielozadaniowy, zdolny do adaptacji do zmieniających się wymagań pola walki. Z odpowiednim uzbrojeniem mógłby teoretycznie atakować instalacje naziemne, cele morskie, a nawet wrogie samoloty za pośrednictwem sieciowych systemów celowniczych łączących go z samolotami AWACS, satelitami i myśliwcami piątej generacji. Ale tym, co naprawdę wyróżnia X-47B, jest jego wytrwałość. Z zasięgiem przekraczającym 4350 km.
2760 mil i przełomową zdolnością do autonomicznego tankowania w powietrzu przewyższa F-22 pod względem zasięgu bez tankowania wynoszącego około 3000 km 1840 mil. Oznacza to, że dron może pozostać na stanowisku dłużej, krążyć niezauważony i czekać na idealne okno uderzeniowe, czego żaden pilot nie jest w stanie wytrzymać bez zmęczenia i ryzyka. W istocie X-47B to spojrzenie w przyszłość, autonomiczny samolot bojowy o dużej wytrzymałości i niskim ryzyku, zdolny do precyzyjnego atakowania i operowania, znacznie wykraczającego poza ograniczenia tradycyjnych samolotów załogowych. Ten zwiększony zasięg pozwala X-47B krążyć nad obszarami docelowymi, prowadzić stały nadzór i atakować, gdy tylko nadarzy się okazja. Możliwości te znacznie zwiększają jego strategiczny wpływ, niemal jak miniaturowy F-22. Chociaż X-47B nie dorównuje F-22 pod względem zwinności i ukierunkowania na walkę powietrzną, połączenie stealth, autonomii i zdolności uderzeniowych czyni go mimo wszystko śmiercionośnym narzędziem, ponieważ reprezentuje przyszłość, w której systemy bezzałogowe mogłyby dorównać lub wzmocnić możliwości zaawansowanych myśliwców takich jak F-22, na zawsze zmieniając krajobraz wojny powietrznej. Bezzałogowe systemy powietrzne na stałe zagoszczą w naszym zestawieniu, a X-47B będzie liderem. Po tym jak X-47A przetrwał korporacyjne anulowanie, ten bezzałogowiec odrodził się z nowymi historycznymi możliwościami, które przejęły możliwości kultowych samolotów takich jak B-2 Spirit i F-22 Raptor, tworząc prawdziwie śmiercionośną maszynę, która będzie startować z pokładów lotniskowców, by zdominować niebo jutra. Aby to jednak osiągnąć, X-47B potrzebuje polubienia tego filmu i zasubskrybowania kanału, więc zrób to teraz. I dziękujemy za oglądanie.